Dzień dobry. Chyba każdy z Was zna to uczucie, kiedy po przyjściu do domu i zjedzeniu obfitego obiadu nagle odczuwa senność i chce mu się spać. Czym to jest spowodowane? Wcale nie tym, że obfity posiłek powoduje na przykład podniesienie, uniesienie przepony, czy ma wpływ na mięśnie oddechowe, w związku z czym mamy niedobór tlenu i zasypiamy. Wcale nie tym, że obfity posiłek powoduje skierowanie przepływu krwi z mózgu do trzewi, w związku z czym mniejsze ukrwienie mózgu prowadzi do senności. Tak na dobrą sprawę ukrwienie mózgu jest bardzo ściśle regulowane. I tutaj możliwa jest sytuacja odwrotna, że na przykład pod wpływem różnych czynników, takich jak stres biologiczny, czyli sepsa, mocznica, oparzenia, dojdzie do niedokrwienia trzewi i rozwoju na przykład wrzodów Cushinga, Curlinga, albo nawet niedokrwiennej martwicy jelit, kosztem właśnie przekierowania tej krwi w stronę centralnego układu nerwowego, który jest faworyzowany, ale nigdy na odwrót, nigdy nie stanie się tak, że to mózg będzie niedokrwiony, a na przykład ta krew będzie sobie swobodnie przepływać przez nasze jelita i nasz żołądek. Co się zatem dzieje? Przede wszystkim po obfitym posiłku dochodzi do wzrostu stężenia glukozy we krwi, ale również aminokwasów, w związku z czym dochodzi do wyrzutu insuliny przez komórki beta-Langerhansa trzustki, które powodują, że glukoza napływa do komórek, a wraz z nią aminokwasy, na przykład rozgałęzione, takie jak leucyna, izoleucyna, walina i inne. Natomiast nie tryptofan. Wzrasta stężenie tryptofanu we krwi, wzrasta stosunek tryptofanu do innych aminokwasów, w związku z czym organizm utylizuje tryptofan w inny sposób, między innymi poprzez wzrost produkcji serotoniny. Serotonina jest wykorzystywana i wychwytywana na przykład przez płytki krwi, które w swoich ziarnistościach potrzebują ją do zachowania hemostazy, czyli procesów krzepnięcia. Ale również przedostaje się, jest produkowana w mózgu, gdzie wchodzi w skład przekaźnika, neuroprzekaźnika, powodującego właśnie tę senność. Dodatkowo po obfitym posiłku dochodzi do zahamowania jakby układu współczulnego, czyli zmniejszenia wydzielania noradrenaliny, adrenaliny, a pobudzenia układu przywspółczulnego, gdzie we włóknach pozazwojowych wydzielana jest acetylocholina. W związku z tym organizm przestawia się z takiej pozycji typu walcz i uciekaj, gdzie jest pobudzony układ współczulny, na właśnie na tę pozycję cholinergiczną, czyli która jest związana z lepszym trawieniem, ale również może być związana z większą sennością. No i w końcu glukoza, która po posiłku napływa do mózgu, powoduje hiperpolaryzację neuronów Oreksynergicznych, czyli związanych z wydzielaniem oreksyny. Oreksyna pobudza apetyt, hiperpolaryzacja powoduje, że stężenie oreksyny spada, apetyt już się zmniejsza, ale również dochodzi przez to do senności. Zmniejsza się również uwalnianie niektórych amin katecholowych, takich jak dopamina, które przecież mają działanie pobudzające, w związku z czym łatwiej nam po takim obfitym posiłku zasnąć, czyli uciąć sobie po prostu poobiednią drzemkę, jak zresztą wiele osób w ten sposób postępuje i tak robi. Moi drodzy, ostatnio zapytałem się mojej mamy: mamo, czy ty zawsze chciałaś mieć syna, czy może wolałaś córkę? Patryczku, ja wtedy schyliłam się tylko po to, bo chciałam podłogę umyć. Dziękuję za uwagę. Cześć.